O! No, czyli Floryda idzie w finał, teraz koło Edmonton, a Edmonton prowadzi 3-1. Koniec pauzy, 4 minuty. Jestem po śniadaniu, wypełniłem papiery, wysłałem wszystkie rachunki na maila, spakowałem ubrania, jestem gotowy do wymarszu. Tylko wam jeszcze opowiem, co się stało w nocy. Śpię, ja zawsze mam telefon na wibrację włączony, ale dosyć blisko ucha, jakby coś, nie? No i właśnie wczoraj było coś, bo wibruje, wibruje, aż się zbudziłem. Chyba z 3 minuty. No i Prince dzwoni. Halo, co się dzieje? Mówię, wiadomo, może coś się stało, może kierowca, nie wiadomo co. Ja mówię, on mówi, dlaczego twoja chłodnia jest na 48 stopni Fahrenheita? Ja mówię, tak, no dlaczego jest w trybie start-stop? No bo tak jest na dokumencie przewozowym i to są kwiatki, to nie jest produkt, to nie są warzywa. A, okej. No oni sprawdzają to, nie? Jest taka zasada u nas, że jak się wozi warzywa, owoce, jakie by one nie były, to zawsze ma być w trybie ciągłym chłodnia. Ale na przykład takie owoce jak jabłka, pomarańcze w Europie wiem, że się wozi w trybie start-stop, nie? Bo to nie są jakieś takie bardzo wrażliwe owoce, a one same z siebie trzymają temperaturę. No ale sałata, truskawki, ten to jest tryb ciągły. No ale u nas jest taka zasada i ogólnie w Ameryce Północnej jest taka zasada, że ma być w trybie ciągłym. A to są drzewka, roślinki. No. Także zbudziłem się, wierciłem się na łóżku 10 minut, o 2 rano dzwonił. Dobra, nieważne. Czas ruszać za 2 minutki. W teamie nie byłem, ale do teama jeszcze pójdę, bo w połowie drogi mniej więcej za North Bay zatrzymam się na poboczu. Tam jest takie fajne pobocze, nawet tam można spać. I tam pójdę na drugą kawę przed Ottawą. Także prosto na bazę z jednym małym postojem. Chłodnia się odpaliła może z 2 razy w nocy. Ona pochodzi, podgrzeje delikatnie temperaturę, bo jest jednak troszeczkę zimniej. Ten wstał, zaraz będzie jechał. I spadam. Stanąłem tak, żeby nikomu nie przeszkadzać, a także sobie nie przeszkadzać i to jest wyśmienite miejsce do spania za granicą. Jak się przekroczy Sault Ste. Marie. Zapomniałem o tym miejscu. To jest dosłownie jakieś 40 minut za granicą. I tam to następne jest przed Sudbury. Alright. Wszystko pod kontrolą. Jak zwykle. Ale już czuć lato. <laughs> I czuć wakacje.
Ce qu'on dit, c'est vraiment c'est une guerre commerciale, c'est une guerre judiciaire, dans les
Że ostatni etap. Wyjadę pod prąd. Nie chce mi się jeździć po tym truckstopie.
droit. Il y a une 200%, c'est complètement fou.
Wracamy na 17.
C'est une guerre légale qui va être en parallèle avec la guerre commerciale, donc avec quelques dollars de certains mais ça ne va pas changer le
I za 8 godzin powinniśmy być na bazie.
Juste sur un point
Za 9 godzin. Mam 900 km. Za 9 godzin powinniśmy być na bazie. Między czwartą a piątą po południu.
Décision qui est rationnelle, c'est de dire mon marché est une situation qui va continuer à faire tout ce que je mais notre relation avec les Américains, on fait pas. Je vois les soumissions de John Kennedy, on disait, c'est pas grave, c'est pas grave. Moi, j'ai de la misère à continuer. Je ne vais pas avancer sur des terres, je ne vais pas investir dans des machinerie, je ne vais pas développer des réseaux de distribution, je ne vais pas former des équipes sur des tarifs qui n'existent pas.
Tu na tej drodze ruch jest mniejszy.
Nous, on a
Dopiero przed Ottawą jest więcej osobówek. I do North Bay ciężarowy jeszcze jest w miarę jako taki, a od North Bay już dalej to już jest spokój. Tak o godzinie 10, 11 rano zadzwonię do Prince'a, czy co chcą, żebym z tym robił. Ale ja podejrzewam 90%, 99,9% to będzie jeszcze stara baza. Czy to będzie wyjazd, że się żegnam starą bazą na wyjeździe i na przyjeździe. Prawdopodobnie. 230 km do obwodnicy Sudbury, później od Sudbury do North Bay godzinka i później od North Bay do Montrealu 5,5 godzin jazdy. No tak, tak będzie. 9 godzin. 17 jest znana z tego, że tutaj jeździ bardzo dużo turystów latem. I to jest fakt, dużo kamperów wybiera tą drogę, bo jest bardziej malownicza, szczególnie gdy się już jest za Sault Ste. Marie, aż do Nipigonu, nie? Tylko tam jest więcej górek, no. I dlatego tak się mówi, że 11 to jest droga dla traków, a 17 dla turystów. Ale jeszcze przed sezonem, który się jeszcze tak dobrze nie zaczął, jest w tygodniu cisza, spokój.
L'intégration québécoise de la
Te 17 są fajne tereny, tylko jest dużo zwolnień. Są rezerwaty indiańskie, 70 na godzinę, 60. Więcej miast niż na 11, nie?
de ces montants, de ces déclarations est limitée,
Od North Bay już będzie lepiej szło, ale nie idzie źle, tylko że mówię, no.
destinée
Cały czas coś... Krajówka. Tym razem kanadyjska.
Przed chwilą dzwoniłem i potwierdzili mi, że wracam na starą bazę. Nie muszę tego jutro dostarczać. Czyli dzisiaj wrócę prosto na starą bazę. To jest obwodnica Sudbury. I zaraz wrócimy znowu na 17. I w miarę jak będziemy się zbliżać do North Bay i za North Bay to już będzie takie bardziej ewidentne, że będziemy się zbliżać do rzeki Outaouais, Ottawa River. No i tam będą jeszcze góry i będziemy wyjeżdżać z tych skał. I za miejscowością Mattawa przed Pembroke wyjedziemy już w dolinę rzeki Ottawa, tak? Rivière des Outaouais. No i ona nas poprowadzi do jeszcze szerszej doliny, doliny rzeki Świętego Wawrzyńca. Cisnę non-stop. Może nawet na tą kawę nie stanę w teamie, ale to kawa to będzie 5 minut. Jeszcze sobie zmienię wizytę, bo odnawiam kartę Fast i się zwolniło miejsce na jutro, więc może sobie przełożę na jutro i może wyjadę w sobotę. Nie będę brał tydzień wolnego, tylko przed wakacjami jeszcze dołożę do pieca. Zobaczę, zobaczę, bo jeszcze też musi się dentysta zazębić. A dentysta tak na ostatnią chwilę. Wczoraj dzwonili, że mają miejsce na trzecią popołudnie. Mówię, proszę pani, ja przyjadę o 6. Nie da rady. No to mają do mnie dzisiaj dzwonić tak o 12, pierwszej, 3. Będzie na jutro coś się zwolni, nie? Tam zawsze jakieś odwołania są. A jak nie, to tydzień wolnego. Ale ja tak lubię, jak się wszystko zazębia i sprawnie. No zrobił 36 w domu i elo, bo im szybciej wyjadę, tym lepsze szanse, że wrócę i się będę mniej stresował wakacjami i samolotem, nie? A tak to jak wrócę na przykład, to jeszcze później mogę jakiegoś kruciaka zrobić, nie? Przecież jak wyjadę 6 czerwca, to też powinienem wrócić do końca czerwca. No ale mówię. Dobra, jeszcze trochę czasu jest. Nie wjechaliśmy w deszczyk.
Że właśnie mężczyzna.
Co nie jest złe, bo jeszcze mi się bardziej dokładnie wymyje szyba.
W Polsce taki
I tak będzie już prawdopodobnie do Montrealu.
Z jesieni 24 roku ponad osób
No jeszcze godzinka na North Bay i tych miejscowości będzie już trochę mniej.
ale i tak różnica jest 44% respondentów respondentów.
Mówię, co chwila, co chwila. To jest super. Jedziesz, sucho z tyłu i nagle wjeżdżasz w deszcz.
A właśnie to właśnie motywowało swój interes. Trzeba zrozumieć, to nie jest wcale łatwe.
Tak, zrozumieć Rzeczywiście, to jest chyba Profesorze Andrzej Sabała, kierownik Katedry Polityki.
Zaraz z niego wyjedziemy.
Łączymy się z Dorotą Łobodą, czyli zerkniemy, co słychać na stadionie w Polsce kampanii Rafała Trzaskowskiego.
I pyk. Pół kilometra deszczu. Mieliśmy North Bay i dojeżdżamy do ściany i do rzeki Outaouais. Ściana, bo po drugiej stronie tej rzeki są góry już Quebecu, nie? I to jest miejscowość Mattawa. Quebec jest gdzieś tam. I granica idzie tak. I zaraz do niej dojedziemy za 15 km w miejscowości Mattawa. I z Mattawa do Pembroke. I z Pembroke już będzie tak po płaskim, nie? Przed Pembroke gdzieś się zaczną płaskie tereny. Zielona góra przed nami to już jest Quebec. Nie widać, ale jest rzeka. Chociaż nie, mogę się mylić. Nie, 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 nie. Nie ta, tylko tamta. Tu jest taki jeszcze cypelek Ontario. Tak, tak. Przepraszam, wprowadziłem was w błąd. Nie ta, tylko ta za nią, taka ciemniejsza. Tu jest cypelek, tu jest jedna rzeka i tam jest druga rzeka. I tamta rzeka to jest Rivière des Outaouais, którą przekraczałem na północy Quebecu, jak jechałem w drugą stronę. Ona się tam w Lorentydach ma swoje źródło, w jeziorach Lorentydów. Teraz dobrze widać dwa wzgórza, jedno i drugie. To jest Quebec. A tu jest Tim Horton i ten parking, o którym mówiłem, ale ja nie staję, jadę dalej. No trzeba się przyzwyczajać, bo teraz się tędy będzie jeździło. Chociaż jak mówię, jak będzie dobra godzina, to będę i tak sobie cofał się ciut i jechał na Quebec przez Montreal, bo to dystans jest dalej o 10 km krótszy przez Quebec. Tylko wszystko będzie zależało od godziny w Montrealu wyjazdu, żeby nie było korków, nie? W sumie to też jest ładnie, tylko że bardziej chodzi o ruch, o ruch. Bo na 11 już od North Bay tam już są ruch z Toronto dołącza i tam już jest przerąbane, ale bo tak tutaj to nie jest najgorzej, nie? Na tej 17 do North Bay. Dość spokojnie. Mówię wam. Zaliczę jeden nowy wyjazd, jeden wyjazd z nowej bazy. Po urlopie się zobaczy, jak to wszystko wygląda.
Może trochę teamów odejdzie, zaczną nas więcej na Stany puszczać, nie wiem. Nie mam pojęcia. Bo dużo ludzi nie są zbyt zadowoleni z tego, że tak daleko będą musieli dojeżdżać do roboty, nie? Oversize stanął przed mostem, czyżby się nie mieścił? Czy tam wahadło jest? Co tam jest? Powolutku przejeżdża i sprawdza, czy się zmieści, czy nie. Chyba tak. Z dźwig. Ale i dobrze. Lepiej powoli niż coś uszkodzić. Bardzo wolno jedzie. Wychodzi, sprawdza. <laughs> Też tak robiłem w Montrealu. Raz w Gołdzicie jak pracowałem, to niby był most 405 i czułem, że było na styk i musiałem poduszki opuścić na naczepie, a niektóre mosty były takie, że było 3,9 i człowiek wiedział, że przyjedzie, się nawet nie zatrzymywał. A to człowiek czuje, nie? 405 taki jeden był. No i ten, może mu wyjdę i będę mu sprawdzę. Ale nie, to jest jego odpowiedzialność. Z Alberty przyjechał z tym dźwigiem. Zarejestrowany w Albercie. Czemu on jedenastką nie pojechał? Tam nie ma tego problemu. Przechodzi. Tylko powolutku właśnie, żeby go za bardzo nie zahuśtało, żeby coś tam nie uderzył. Ale tak to przechodzi. No, ten mu pokazuje palce do góry. Kciuka do góry. I git. Zaraz go wyprzedzimy. Tu pod górkę. No, ciężki jak cholera jest. Tych osi ma dużo. Fajnie, że z Kalifornii sobie przyjechał tym autobusem przerobionego na kampera, ale no nie fajnie, że tak jedzie jak ten, bo to jest w ogóle nie wiem, o co chodzi, ale dobra, robi tak kiedyś się w Polsce robiło.
I poboczem jedzie i pozwoli wszystkim wyprzedzić. Tu jest mniej więcej ten moment, kiedy skończą się góry i zacznie się wypłaszczać. Będziemy jechać lasami przez jakiś czas, ale już powoli się po zjeździe z tej góry będziemy po płaskim. Już dojeżdżamy do Deep River, później jest Chalk River, Petawawa, Pembroke i za Pembroke autostrada. No, Ottawę tak przyjadę o 3 po południu, to też nie jest takie dobre. No i na bazie będę tak, mówiłem, między czwartą a piątą, ale raczej bliżej piątej. Bliżej piątej. No i niestety sezon kamperów już się zaczął. Najpierw był ten gościu z Kalifornii, teraz ten się wlecze. To już będzie tak do końca lata. A w to lato będzie przerąbane, bo dużo Kanadyjczyków w ogóle nie chce jechać do Stanów. Frekwencja wjazdów do Stanów z Kanady na kołach zmalała o nie wiadomo bardzo dużo. To samo z biletami lotniczymi, więc Kanadyjczycy będą bardziej w Kanadzie urzędować. Tych kamperów będzie tutaj na potęgę. <laughs> Na tym. No i tak se jedzie 80 i mamy autostradę, mamy Ottawę. I na razie wszystko na zielono. No i w Ottawie niestety, ale trochę koreczków jest. No i mam dobrą wiadomość w sensie takim, że udało mi się przełożyć dwie awizacje, znaczy awizacje, dwie wizyty. I dentystę, i kartę FAST. Wszystko załatwię jutro i w sobotę jestem gotowy do następnego wyjazdu. Wolę przed wakacjami coś takiego zrobić, nie? No a zobaczcie, co się dzieje w drugą stronę i w Ottawie to coraz bardziej tak będzie i to ruch się coraz większy robił. I dlatego wolę jechać przez Quebec, bo omija się tą Ottawę, nie? Też trzeba będzie kombinować tak, żeby przelatywać w dobrym okienku Ottawę, żeby nie tracić czasu, żeby dojechać do tego całego Hearst. Albo chociaż Kapuskasing, nie? Mówię. Ja dlatego jak będę miał wybór, to będę patrzył tylko, którędy jechać i żeby jak najmniej mniej czasu stracić, a kilometry będą te same. Jeszcze tutaj na wyjeździe jest ten zatwardzenie lekkie, ale to już jest wyjazd. To już jest wyjazd. Widać, jak ta dolina się poszerzyła. Tam są Laurentydy. A gdzieś tam daleko już Stany. I najpierw rzeka Świętego Wawrzyńca i Stany. No ja już dojeżdżam do Quebecu. 30 km do bazy, godzina, no na pewno trochę więcej czasu zajmie. I zobaczymy, co mi dadzą jako wyjazd. Opuszczamy Ontario i wjeżdżamy w Quebec. Pięknie zielono, wiosennie.
Przed bazą będę prawdopodobnie miał koreczki, no ale to jest godzina szczytu w Montrealu, nic się na to nie poradzi. I dzisiaj takie warunki miałem cały czas zmienne. Trochę deszczu, trochę słońca, trochę chmur, <clears throat> ale ogólnie ponuro. Bienvenue au Québec. Dawno z tej strony nie wjeżdżałem, dawno. Nie pojadę tak jak Mistrzyk mówi, bo tutaj mogą być korki na 13. Pojadę na 20 i będę w drugą stronę korków. Nie powinno być aż tak źle w Montrealu, ale wolę pojechać w ten sposób. W sumie tędy już też się nie będzie jeździło. Osobówką może tędy będę jeździł. <laughs> No, wszystko się pozmienia. Dobrze, ważne jest to, że nie muszę jutro rozładować, że jutro wszystko sobie pozałatwiam i jak dobrze wyjdzie, to jutro wyjadę. W sobotę wyjadę w następną trasę albo w niedzielę, zobaczymy. Bo ja tak na ostatnią chwilę zmieniłem datę wyjazdu, no bo na ostatnią chwilę dowiedziałem się, że mogę pozmieniać sobie wizyty. I może oni mają tam kolejkę, no nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. I to w czwartek, jak, no tak, w czwartek to już jest planning na sobotę. Dowiem się jutro na bank. Jakbym wyjeżdżał w sobotę, to ciekawe skąd? Czy dalej ze starej bazy, czy już z nowej, no. Bo teraz już na pewno <laughs> nie zdążę wrócić na starą bazę. Ja jak berety. Mi się wydaje, że oni w ten weekend będą wszystko przestawiali, więc może nawet i mój truck już jutro pojedzie na nową bazę. Może tak być. A tutaj na 20 nie jest źle. Na samym końcu mogę mieć koreczek, ale to będzie już parę minut. Co tutaj się porozwalało? Trawa. I panika, bo trawa spadła
Brasier, pour la plupart non maîtrisés, forcent l'évacuation de Manitoba
na drogę. Parę rolek.
Rzeczywistość Montrealu codzienna. Codzienna.
Puis c'est la fin de semaine avant de
Czyli sobie zjadę po staremu, jak się na mieście jeździło.
Et ça fait en sorte que
Miałem pożegnanie tu wyjazdowe i powrotne, o, z bazą. No i mówiłem, 17:30, tak, korki w Ottawie, korki w Montrealu plus krajóweczka. No zjada. 10 godzin, 900 kilometrów, no. Przeciętna 57 mil na godzinę. Ale to wszystko rozwalone. W traku to jeszcze bardziej czuć, nie? Magazyn jeszcze widzę otwarty.
Donc, puis ensuite, on ajoute
No tak, do samego końca operują. Nowy magazyn będzie czynny od poniedziałku i oni to na weekend traki powysyłają tak jak zawsze. I później będą wszystko transferować to, co będą mieli na magazynie, na nowy magazyn i już. A ten co tutaj kombinuje?
Parce qu'il y a des écoles déjà qui l'appuient, soit dans l'ensemble de l'école, soit dans la classe seulement.
Jeszcze pełno naczep. A nie, już bardzo mało naczep.
Et selon le rapport,
Jeszcze są, ale już pustki.
les jeunes ne reviendraient pas prendre après.
Na jednej tej starej bazie. Ja se znajdę miejsce gdzieś blisko mojego miejsca parkowania przy Maździe i ten. I uciekam do domu na 36 godzin. Ciekawe, czy przestawią mi traka na nową bazę, czy nie. Także ostatni zjazd na bazę. Na światłach schowałem tego iPada. Ostatni zjazd na starą bazę. Ja jeszcze widzę, że tutaj pełno naczep. To będzie na pewno duża akcja przeprowadzki. Że nie tylko naturalnym Transportowym, jak to się mówi. Ale mi się wydaje, że on nie będzie miał na to jeden dzień. Tam otworzył 2 czerwca, ale może będzie miał tydzień, żeby to wszystko przeprowadzać. Ale tutaj widzę już na tej bazie. O, już nie ma nic prawie. Już prawie nie ma nic. No. Ta, już tam nawet nie można wjeżdżać. Zakaz jest. Dobra, ja tutaj sobie postawię. Jak ja znajdę jakieś miejsce i wypad. No, już pozamykali. Wagę będzie musiał zabrać, bo to jego wszystko. Tutaj są miejsca. A jak będą, to tu wezmę, ale tu nie ma. Dobra. Tu sobie postawię. I wypad do domu. Więc proszę Państwa, taki to był typ wyjazdu. Od 16 maja do 30 maja. Nie było najgorzej, dosyć sprawnie. O jeden dzień za długo przez oczekiwanie w Winnipegu, ale i tak było całkiem dobrze. Kończy się pewna historia. Tutaj. Dobra. Kończy się pewna historia.